I got nothing in my pocket. I'm a nobody, but you can't stop it. I got music, so I rock it. I got nothing, but I'm something. Nothing in my pocket. I'm a nobody, but you can't stop it. I got music, so I rock it. I got nothing, but I'm something.
Meldujemy się na treningu G K S-u Raciborowice i nie jest to wizyta przypadkowa. Zawodnik Gieksy, Denys Lebid, został laureatem naszego konkursu na gola miesiąca, a my wpadliśmy z nagrodą.
Cześć Denis, tą rozmowę powinienem chyba zacząć od pytania, czy pamiętasz jeszcze tego gola, no ale takich trafień chyba się nie zapomina.
Dzień dobry, dobry wieczór. Tak, pamiętam, trafiłem piękną piłkę i co jeszcze powiedzieć, zapamiętam na wszystkie życie, które będzie żył.
No taki gol w takim meczu, bo przypominamy, że to były derby, no tak jak mówisz, pamiątka na całe życie.
Tak, derby zawsze mamy takie mocne i akurat udało się strzelić taką bramę i mi się wydaje, że nastawienie trenera było super i
A dziś z racji pozycji, na której grasz, masz mało okazji do strzelania goli, więc pytanie, czy zdarzyły ci się wcześniej już takie gole, czy to był akurat ten pierwszy?
e, gram środkowego obrońca i powiem, że nie pierwsza bramka moja, ale taka mocna to pierwsza tutaj.
No to tak.
I got nothing in my pocket.
Korzystaliśmy z okazji, zamieniliśmy również kilka zdań z Arkadiuszem Paluchem, któremu niedługo stuknie rok w roli trenera G K S-u.
Pewne, pewne pierwsze miejsce jest to fakt, natomiast no, jeszcze mamy dwa mecze i ja podchodzę zawsze do tego z rezerwą. Jeżeli wygramy te dwa mecze, to wtedy będę się cieszył, że będzie zespół bez porażki, a ja poprowadziłem zespół, który nie przegrał.
No umiejętności piłkarskie to jedno, ale na pewno gdzieś największym wyzwaniem było utrzymanie koncentracji przez ten długi okres.
No to na pewno, to na pewno i myślę, że do tej pory mamy nad czym pracować i pracujemy nad tym właśnie, żeby przede wszystkim tą koncentrację utrzymywać, bo nie jest łatwo y, grać jedną grupą ludzi, bo jak wiemy, mamy dość wąską tą kadrę i praktycznie ci sami ludzie cały czas muszą y, radzić sobie na boisku. Przy tym musimy utrzymać koncentrację do każdego, do każdego zespołu, musimy podejść z należytym szacunkiem, każdy zespół szanujemy i nikogo nigdy nie lekceważymy i jak do tej pory udało się wygrać wszystkie mecze i mam nadzieję, mam nadzieję, że tak będzie do końca.
Widzimy, że w dzisiejszych zajęciach nie bierze udziału Dawid Janczyk. Mógłbyś powiedzieć, czym jest spowodowana ta absencja?
Dawid boryka się z, już od dawna, właściwie od, od meczu, od meczu pucharowego w Pucharze Wójta z kontuzją kolana. Wrócił na jakiś czas do nas, rozegrał bodajże chyba jeden mecz cały, jeden połówkę. Ta kontuzja mu się znowu odnowiła. W tym momencie, z tego co ja wiem, przebywa u siebie w rodzinnych stronach. Leczy kontuzję, czy wróci do nas jeszcze do grania, biorąc pod uwagę jego wiek i, i czy będzie tam po prostu szansa na to, że, że wyleczy tą nogę w porę. Tego do, do końca nie wiem, dlatego nie mogę nic bliżej na ten temat powiedzieć.
No ale na pewno możesz powiedzieć coś o przygotowaniach do rundy wiosennej, bo to już zapewne macie zaplanowaną.
Tak, owszem, tu akurat mogę powiedzieć więcej. Praktycznie już cały okres przygotowawczy jest przygotowany. Będziemy brać udział w turnieju zorganizowanym przez trenera Wichowskiego, między innymi. Będzie, będzie to taki turniej sześciu drużyn odbywający się w Jeleniej Górze. Tam spotkamy się z drużynami Lechii Piechowice, właśnie z Lotnikiem Jeżów Sudecki, z Pogonią Świerzawa, a więc będą takie no, <laughs> moje malutkie derby. Będzie tam jeszcze zespół z Wojcieszyc i ktoś mi uciekł w tym momencie, piąta, szósta drużyna, nie pamiętam kto to będzie.
Nothing in my pocket. I'm a nobody, but you can't stop it. I got music, so I rock it. I got nothing, but I'm something. Uh. I got nothing.